Są również badania, które dowodzą, że zachowania agresywne na drodze przyczyniają się mniej więcej do takiej samej liczby wypadków, jak jazda pod wpływem alkoholu. A?
O, to ciekawe.
No widzisz, dzień dobry.
Dobra. Dlaczego w człowieku, który jedzie samochodem i ktoś mu na przykład, albo motocyklem, i ktoś bez kierunkowskazu wjedzie mu pod koła, dlaczego to rodzi takie wrażenie, że to jest zamach na moją wolność w jakiś sposób?
Mhm.
Bo ja tak czasami to odbieram, że jak jeżdżę samochodem, bo to nie jest tak, że mnie to nie dotyczy, żeby było jasne, bo ja też się denerwuję na drodze. Ja mam wrażenie, jak ktoś mi zajedzie drogę na przykład, żeby było jasne, nie jestem furiatem drogowym, bo zaraz będzie znowu afera w komentarzach. Ja jeżdżę przepisowo, ale mimo to naprawdę jeżdżę przepisowo, nikt w to nie wierzy. Nawet jak jadę przepisowo i ktoś mi zajedzie drogę, to mnie to też denerwuje. No i teraz rodzi się pytanie, dlaczego w mojej głowie pojawia się myśl, że to jest jakiś tam rodzaj zamachu na moją wolność, bo ja sobie jadę spokojnie, nikomu nie wadzę i ktoś mi się władował pod koła, dlatego że on chce być pierwszy.
Nie wiesz, czy to był powód.